Witam serdecznie. Rzeczywiście pięćdziesiąt lat to już jest kawałek życia i tyle lat ma parafia świętokrzyska, która powstała, można powiedzieć, z woli księdza biskupa Wilhelma Pluty dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdy sługa Boży zlecił księdzu Nowaczykowi rozwiąz-, założenie tutaj ośrodka duszpasterskiego, parafii. I tak też stało się. czwartego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku dziekan zielonogórski, ksiądz prałat Władysław Nowicki, wprowadził uroczyście księdza Nowaczyka do tej kaplicy i w, od tamtego czasu, można powiedzieć, jest ta nasza parafia. Najpierw przy tej kapliczce starodawnej, później przy baraku, który wybudowano, aż w końcu pierwszą pasterkę odprawił w tym kościele ksiądz biskup Wilhelm Pluta na Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Tyle o kościele i od tego czasu on ciągle jest upiększany, ciągle coś nowego się robi. Natomiast chcemy Panu Bogu podziękować i ludziom, którzy tworzyli tę parafię czternastego września z okazji odpustu Podwyższenia Krzyża Świętego o godzinie osiemnastej będzie uroczysta msza święta, wcześniej program słowno-muzyczny o siedemnastej trzydzieści. No i po tej mszy świętej jeszcze wieczorem w Radio Maryja będą rozmowy niedokończone na temat parafia wspólnotą wspólnot. Zapraszam wszystkich do udziału w tej uroczystości. Ci, którzy są w Zielonej Górze i w pobliżu, zapraszam do kościoła czternastego września. Natomiast tych, którzy daleko, za oceanem i nie tylko, do włączenia się dzięki mediom, które będą też uczestniczyć razem z nami w tym dziękczynieniu. Przy okazji podam, że mamy pierwszy odpust w parafii w kapliczce Narodzenia Najświętszej Marii Panny ósmego września o godzinie osiemnastej. Zwykle przy kapliczce celebrujemy Eucharystię jako główny punkt naszego świętowania. Zapraszam serdecznie. Ksiądz biskup ordynariusz będzie przewodniczył tej uroczystości czternastego września, natomiast jeden z księży wikariuszy, którzy byli tu w naszej parafii, będzie przewodniczył ósmego września przy kapliczce. Serdecznie zapraszam.